Walki z kunami ciąg dalszy. Dzisiaj tutaj trochę posprzątałem. Usunąłem yy, wełnę zepsutą. No nie całą jeszcze, ale większość, przynajmniej tutaj na części płaskiej. Ponad jeden wielki wór. Yy, zebrałem tego. Yy, usunąłem podziurawioną folię. Tą żółtą. Sznurki pocięte. Yy, ogólnie jest kaszana, no tutaj z jednej czy z drugiej strony belki kuny sobie zrobiły toaletkę, jak widać. Na szczęście nie, nie, nie przeciekło to na, na, na drugą stronę regipsów, czyli nie, nie widać tam żadnych plam. Chociaż, chociaż w zasadzie nie wiem, nie jestem tego taki pewny, bo gdzie w jednym miejscu jest ciemniejszy sufit. Myślałem, że to od no, podczas czyszczenia gdzieś tam po prostu jakaś zakurzona szmatka na, na strukturze się zatrzymała i, i ten, ten ślad został, a tutaj jest łączenie regipsów i być może, być może jednak tam coś przeciekło. Dlatego jest taki ciemniejszy. Musiałbym zobaczyć z drugiej strony, najwyżej później. Później coś dogram. No tam jest największa kaszana, na ukosie, na skosie. Bo wejść jest trudno. Znaczy w zasadzie nie da się wejść, bo, bo są regipsy, a na regipsach raczej kłaść się nie będę. Zbyt ryzykowne. Spróbuję to później wyciągnąć jakimiś grabiami. Może grabiami się uda. Jedyna opcja. Tam też jest za przeproszeniem nasrane. Do końca już pewnie. Ta dziura jest interesująca przy kominie. Pewnie jest ciepło. Kuny sobie tam wchodzą, zrobiły sobie zrobiły sobie tam legowisko. Mm. No źle to wygląda. <laughs> To wycięcie w krwio, krokwi. To mnie zastanawia. Nie ma tu żadnej cegły, ale jest wycięcie. A. Ktoś miał jakiś pomysł, ale go chyba nie zrealizował. A dużo dziwnych rzeczy tu jest. A, prostą rzecz wymyśliłem wczoraj. Jak byłoby można było się zabezpieczyć przed kunami. Tutaj przy dolnej krawędzi. Ach, jętki? Nie wiem, czy to są jętki. Tej belki poziomej. Montować na całej płaszczyźnie e, jakąś cienką płytę O S B. Tak, żeby nie było przejścia po prostu. I z, y, tutaj poziomo przy krawędzi, y, przy krawędzi dachu prostopadłą. Wtedy ograniczyłoby to możliwość penetracji przez te parszywe zwierzęta. Nawet jakby sobie gdzieś tam weszła w części ukośnej i nie mogłaby tutaj wejść na, na tregips, to byłoby super. I po prostu oddzielać, robić takie strefy. Najwyżej wejdzie w jedno miejsce, to, to już sobie tam wejdzie, ale nie da, przejdzie dalej. A tak Przegryzie folię, schodzi na regips i później już ma całą, całą w zasadzie dla siebie powierzchnię tutaj na regipsie. I później pod folią przegryza folię, wchodzi wyżej i tak strefa do strefy. Kaszana, kaszana, kaszana. A... No nic, będę tutaj sprzątał. Jutro, jutro zacznę uzupełniać to nową wełną. Jeszcze od zewnątrz odbiję, mam nadzieję mi się uda odbić część podbitki. I tam może zobaczę, którędy te kuny włażą, czy włażą gdzieś też z boku, bo chyba gdzieś wchodzą z boku. Tutaj zapianuję jeszcze wejścia możliwe, sprawdzę, czy tam nie ma już tej gąbki takiej izolacyjnej przy oknach dachowych. Jeśli tego nie ma, to faktycznie mogłyby tam wchodzić, to by pasowało, że właśnie gdzieś za tym kominem mogłyby sobie znaleźć miejsce. Tam widać też jest jakaś kawałek membrany sobie wisi. Ech. No, kaszana. Eee, a tą dziurę zapianuję pewnie. A mam jeszcze taką sztywną wełnę, może sztywną wełnę tam umieszczę, wytnę taki, taki trójkąt i też zapianuję. A co? No i tyle byłoby z tej strony. Czeka mi jeszcze druga. Ale tam na razie, tam na razie mi się nie chce patrzeć. No trudno. Tak to jest w tych pseudonowych budynkach. Wszystko na razie z mojej strony. Do zobaczenia w następnym odcinku.